Układ Tusk-Macron osłabia NATO. Głos z Litwy. Putin wskazał członków rosyjskiej delegacji na rozmowy z Ukrainą. Trump jest ośmieszany przez rosyjskiego prezydenta, twierdzi Sikorski. Rolnicy ruszyli z miesięcznym protestem na ulicach Szczecina. Zanim zaczniemy, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, a pomożesz mi w tworzeniu lepszej jakości treści. Litewscy przedstawiciele wyrażają rosnący sceptycyzm wobec pogłębiającego się partnerstwa strategicznego między Polską a Francją. W ostatnich dniach krytyczne głosy w tej sprawie zabrali doradca prezydenta Litwy do spraw bezpieczeństwa narodowego i były ambasador przy NATO Kęstutis Budrys, a także były przedstawiciel Litwy przy NATO Darius Matulionis. Żadnej dodatkowej wartości. Tak polsko-francuskie porozumienie ocenił Budrys, odnosząc się do działań, które jego zdaniem nie wnoszą realnych korzyści do architektury bezpieczeństwa regionu. Z kolei Darius Matulionis, komentując sprawę na antenie litewskiego radia Žinių Radijas, stwierdził, że takie inicjatywy mogą budzić wątpliwości co do zaufania do NATO jako organizacji obronnej. Może to naprawdę postawić pod znakiem zapytania to, czy ufamy NATO jako organizacji obronnej i odstraszającej, powiedział. Matulionis zaznaczył, że nie widzi powodów do podważania skuteczności obecnej polityki odstraszania i obrony prowadzonej przez Sojusz Północnoatlantycki. Mamy dobrze funkcjonujące plany regionalne. Mamy wszystkie niezbędne uprawnienia dla dowódcy sił sojuszu. Siły powietrzne i morskie również działają całkiem dobrze, wyjaśnił były ambasador. Wypowiedzi litewskich urzędników odzwierciedlają obawy, że promowana przez Francję koncepcja europejskiej autonomii strategicznej, w tym bilateralne porozumienia w ramach Unii Europejskiej, może osłabiać spójność NATO i jego mechanizmy wspólnej obrony. Litwa od lat podkreśla, że bezpieczeństwo regionu powinno być oparte na silnej współpracy transatlantyckiej. Prezydent Rosji Władimir Putin ogłosił skład delegacji, która w czwartek weźmie udział w negocjacjach z przedstawicielami Ukrainy w Turcji. Rozmowy odbędą się w Stambule. W skład rosyjskiej delegacji weszli m.in. doradca prezydenta Władimir Mediński oraz wiceminister obrony Aleksandr Fomin. Jak przypomina agencja Reuters, obaj uczestniczyli już w negocjacjach z Ukrainą na początku pełnoskalowej inwazji w 2022 roku. Wśród delegatów znalazł się również generał Igor Kostiukow, szef wywiadu wojskowego. Obecność wysokich rangą urzędników i oficerów wskazuje na wagę, jaką Rosja przypisuje nadchodzącym rozmowom, jednak wielu ekspertów podkreśla, że brak Putina na negocjacjach może oznaczać kolejną próbę ich przeciągnięcia, a rzeczywisty obraz bitwy pokazuje, że Rosja przygotowuje się do kolejnych ataków. Minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski wyraził wątpliwości co do szczerości intencji prezydenta Rosji Władimira Putina w kontekście zapowiadanych rozmów pokojowych z Ukrainą.
W jego ocenie rosyjski przywódca drwi z prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa. Sądzę, że prezydent Putin nie jest szczery i że drwi z prezydenta Stanów Zjednoczonych, ale testem będzie czwartek, powiedział Sikorski w rozmowie z Polską Agencją Prasową i Radiem Z, odnosząc się do zaplanowanego spotkania delegacji rosyjskiej i ukraińskiej w Stambule. Szef polskiej dyplomacji podkreślił, że jeżeli Rosja nie zgodzi się na zawieszenie broni ani nie podejmie rzeczywistych negocjacji, wówczas, jego zdaniem, prezydent Trump będzie miał podstawy do zmiany dotychczasowego stanowiska. Jeśli Rosja nie zgodzi się na zawieszenie broni, nie podejmie prawdziwych negocjacji, to prezydent Trump będzie miał już wszelkie podstawy do zmiany polityki na taką, która będzie wywierała nacisk na agresora, a nie na ofiarę agresji, zaznaczył Sikorski. Podczas swojego wystąpienia na kongresie Impact szef polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych Radosław Sikorski ocenił, że po ponad 3 latach od rozpoczęcia pełnoskalowej inwazji Rosji na Ukrainę mit o potędze rosyjskiej armii został obalony. Wojna w tej chwili jest w impasie. Rosja przegrała na Morzu Czarnym. Putin nadal walczy w Donbasie. W powietrzu mamy sytuację wet za wet. Rosjanie bombardują przy użyciu bomb szybujących, a Ukraińcy uderzają dronami w rosyjskie rafinerie i fabryki broni. Na ziemi Putin idzie do przodu ogromnym kosztem. To są naprawdę pyrrusowe zwycięstwa, powiedział Sikorski. Szef polskiej dyplomacji podkreślił również ograniczoną użyteczność broni jądrowej w obecnym konflikcie. W tym czasie dowiedzieliśmy się też, że broń jądrowa jest w zasadzie nieużywalna, bo gdyby Putin mógł był użyć jej w jakikolwiek sposób, aby zakończyć wojnę, to dawno by to zrobił, stwierdził. Sikorski zaznaczył, że obecna sytuacja wojskowa nie daje Rosji strategicznej przewagi, a dalsze działania Kremla wiążą się z wysokimi stratami i ograniczonymi efektami. Minister ocenił, że wynik czwartkowych rozmów pokojowych w Stambule pomiędzy Rosją a Ukrainą może mieć bezpośrednie przełożenie na politykę Stanów Zjednoczonych wobec Rosji. W jego opinii to ostatnia szansa dla Władimira Putina na odpowiedź na propozycję ze strony USA. Prezydent Trump, obejmując urząd, zrobił to, co się robi normalnie. Robi się pozytywne otwarcie i czeka się na reakcję drugiej strony. Poczynił szereg ustępstw na rzecz Rosji, dość dużych, i nie dostał nic w zamian. I to jest ostatnia szansa dla Putina, aby ten wybrał to, co Amerykanie nazwali ofertą, powiedział Sikorski. Minister podkreślił, że jeśli Rosja nie zdecyduje się na zawieszenie broni, Donald Trump może istotnie zmienić kurs wobec Moskwy. To, co powinno Putinowi pomóc podjąć tę decyzję, to projekt ustawy złożonej przez senatora Lindsey'a Grahama. I myślę, że jeżeli Putin zacznie grać na czas, to to może się spotkać z bardzo poważnymi konsekwencjami, zaznaczył.
Sikorski odniósł się również do tematu przynależności Ukrainy do struktur bezpieczeństwa. Nie było nigdy bezpośredniej perspektywy dołączenia Ukrainy do NATO. To, co jest do osiągnięcia dla Ukrainy, to europejska integracja. I proszę pamiętać, że traktat lizboński ma silniejsze, bardziej ewidentne gwarancje bezpieczeństwa niż traktat waszyngtoński, stwierdził. Sikorski w rozmowie z dziennikarką Le Monde podczas kongresu Impact nie wykluczył wysłania europejskich żołnierzy do obrony wschodniej flanki NATO. Dlaczego nie? Odpowiedział zapytany o możliwość takiego zaangażowania. Naszą rolą jest chronienie naszej flanki. Mamy 160 kilometrów granicy z Białorusią i z Rosją. Ile ma Francja? Dodał, co wywołało śmiech na sali. Sikorski podkreślił również rosnącą pozycję Polski na europejskiej scenie, zarówno pod względem obronności, jak i polityki. Mamy teraz największą armię lądową w całej Unii. Mamy więcej czołgów niż Niemcy, Francja i Wielka Brytania razem. 52% naszego budżetu obronnościowego to są zakupy. To nam daje pewne przełożenie, zaznaczył. Szef polskiej dyplomacji ocenił też, że Polska staje się ważnym aktorem w Europie, również ze względu na zmiany polityczne. Daliśmy przykład reszcie zachodniego świata, jak pokonać populistów, jak można osadzić solidny rząd, który nie będzie zadzierać ze wszystkimi, który nie będzie atakował Europy i zachodnich wartości. To nie jest mało. Myślę, że możemy was nauczyć, jak to robić w wielu innych krajach, powiedział. Rolnicy z całego województwa zachodniopomorskiego wyszli wczoraj na ulicę Szczecina, by wyrazić swój sprzeciw wobec polityki rolnej Unii Europejskiej oraz braku reakcji władz krajowych na katastrofalną suszę, która dotyka region. Protest odbył się w samo południe na wałach Chrobrego. Jego organizatorami były Ogólnopolski Oddolny Protest Rolników, Rolnicza Solidarność, Kółka Rolnicze oraz Okręgowy Związek Plantatorów Buraka Cukrowego. Wsparcie dla demonstracji okazali także przedstawiciele branży transportowej. Manifestujący zwracali uwagę na zagrożenia dla rolnictwa spowodowane suszą oraz krytykowali obecne działania Unii Europejskiej i polskich władz, które ich zdaniem nie zapewniają wystarczającej ochrony i pomocy dla rolników. Na liście postulatów uczestników protestu w Szczecinie znalazły się między innymi sprzeciw wobec liberalizacji handlu z Ukrainą, obrona polskiej produkcji zwierzęcej, a także żądanie konkretnych działań w sprawie suszy. Rolnicy wyrażają także krytykę wobec założeń Europejskiego Zielonego Ładu. Obawiamy się, że zostanie uwolniony handel z Ukrainą. Boimy się, że nie będzie ceł i limitów, co negatywnie odbije się na naszych gospodarstwach, mówi Stanisław Barna, rolnik z województwa zachodniopomorskiego i działacz protestu.
Nie mamy gwarancji, że po wygaśnięciu obecnych ustaleń handel z Ukrainą wróci do zasad sprzed wojny. Brakuje konkretnych propozycji ze strony Komisji Europejskiej, a rynek znów może zostać zalany zbożem spoza Unii, dodaje. Dodatkowo protestujący wyrażają szczególne obawy dotyczące umowy Mercosur, która, jeśli zostanie podpisana i wejdzie w życie, może poważnie zagrozić konkurencyjności europejskich gospodarstw rolnych.
Obawy są bardzo duże. Wiemy, co się stało, jeżeli Ukraina, uwolnione zostały granice, Ukraina nas zalała i do tej pory to zboże wszystko jedzie. Obawiamy się tego, że zostanie po prostu uwolniony handel, bo o tym się mówi, nie będzie ATS-ów, nie będzie ceł, nie będzie limitów. Boimy się, że znowu tak się stanie, a jeszcze mamy z drugiej strony Mercosur, który tu jest drugim co do zagrożeniem, co do płodów rolnych. I są to właśnie nasze bardzo wielkie obawy z tego powodu, bo żywność jest dla nas najważniejsza. Mamy bardzo dobrą żywność, mamy bardzo duże obostrzenia, nie mamy GMO. W tych dwóch umowach, które czy Ukraina, czy Mercosur, to jest. Jest tam bardzo, my mamy substancję czynną chemiczną około 2 kilo, w Mercosurze jest 12 kilo. Musimy mieć równe warunki. Jeśli oni mają do nas wozić, mamy truć
Społeczeństwo.
społeczeństwo, naszych konsumentów, no to miejmy takie same warunki, jak oni mają. Wróćmy do tych środków, które mają i tak dalej. Wtedy będziemy mieli tańszą produkcję i będziemy mogli z nimi konkurować. A tak to dla nas tworzy się przepisy, które oboszczają nas i my nie możemy z nimi konkurować, bo oni mają dużo taniej.
Czyli czujecie się, że to jest nieuczciwa konkurencja.
Tak, pani redaktor, mamy na przykład, tak jak powiedziałem, Ukraina wjechała i wiele gospodarstw ma przez to problemy.
Jednym z postulatów jest też tak dla produkcji zwierzęcej. Dlaczego akurat zwierzęta? Co one wnoszą?
No zwierzęta, pani redaktor, no nie możemy się pozbywać. Mieliśmy trzodę chlewną, prawie praktycznie jedno z pierwszych miejsc wiodące było, nawet w świecie mógłbym powiedzieć. No co, weszedł ASF i praktycznie trzody chlewnej nie mamy. Mamy teraz zagrożenie pryszczycą. Niebieski język jest u nas, ptasia grypa. A to są wiodące gałęzie, tak jak drób u nas jest na pierwszym miejscu w Europie, w świecie mogę powiedzieć, jajka, to co, ptasia grypa. To są takie zagrożenia i nie wiem, czy to nie jest takie troszeczkę spiskowe i bym powiedział celowe, żeby wykończyć u nas zwierzęta, a jeszcze obostrzenia w przepisach.
Zielony Ład jest ciągle na tapecie. Nic nie wywalczyliście?
Praktycznie nic, pani redaktor. Cały czas to wpływa. Przed złożeniem wniosków obszarowych mamy Gajek 2, który mówi o zalaniach torfowisk. Czyli znowu uderza się praktycznie w hodowlę zwierzęcą, bo torfowiska są na Podlasiu, gdzie tam jest właśnie zmasowana ilość bydła i mleka.
Polska ziemia dla polskich rolników. Czego się obawiacie? Że zostanie wydzierżawione zbyt dużo ziemi dla obcokrajowców?
To znaczy nie, no obcokrajowcy już praktycznie dzierżawią.
Brakuje wam?
Chcemy, żeby ta ziemia trafiała, która jest odbierana w ramach trzydziestek, w ramach niewydzielenia tych trzydziestek, powinna być odebrana, to powinno wrócić do zasobu. Ziemia powinna być rozdysponowana na gospodarstwa rodzinne, na powiększanie gospodarstw do 300 hektarów, bo ustrój o gospodarowaniu mówi o tym właśnie.
A to jest nieprzestrzegane, rozumiem, przez KOWR.
Tak, to jest nieprzestrzegane, bo KOWR wprowadza sobie jakiś przepis OPR. No to ośrodki produkcji rolnej. No to nie wiem, dlaczego to jest i jak to jest spowodowane. I to w trakcie gry. Niby się odbiera na przykład dużym dzierżawcom, ale pozostawia im się 600 hektarów jak w Kaliszu Pomorskim. Tak nie powinno być, na to się nie godzimy. I jeżeli kończą się umowy, jest takie przekonanie wśród rolników, ziemia powinna trafiać do zasobu i wydzierżawiana być na powiększanie. To nie jest odbieranie, umowa po prostu wygasła.
Pogoda nie sprzyja wam, bo sucho jest, zwłaszcza tu w Zachodniopomorskim, są przymrozki. Domagacie się, żeby Komisje Europejskie weszły na pola i pomogły wam szacować, żeby zobaczyli własnymi oczyma, jak to wygląda. Rozumiem, że tego się obawiacie, że nie dostaniecie odszkodowań.
Tak, pani redaktor. Mieliśmy już przykład z panem ministrem Telusem. Powołane były komisje, ale komisje nie mogły wystawiać protokołu, trzeba było czekać do aplikacji. Aplikację zgłaszamy dopiero we wrześniu, już mamy pokoszone i tak dalej, żadnego odwołania nie mamy, ale ta aplikacja po prostu nie działa. Rozmawialiśmy z ludźmi z Jungu i ludzie powiedzieli nam, że po prostu bilans wodny, weszliśmy w bilans wodny ujemny, bo mieliśmy luty, marzec już sucho, ale od 20 dopiero zaczęliśmy ten bilans wodny mierzyć i na dzień dzisiejszy mamy 95%, czyli w 20 maja nie będzie tej suszy na naszym terenie. Musimy poczekać do 20 czerwca. Jeśli spadnie jakiś obfity deszcz, to po prostu, jeśli spadnie obfity deszcz w tym czasie, nie będziemy mieli suszy i na to się nie godzimy. Chcemy, żeby cały rok była mierzona ta susza, a teraz trzeba szybko i szybko powołać, wojewoda powinien szybko powołać komisję, komisje powinny iść w pole i szacować straty.
Czy zostajecie tutaj na Wałach Chrobrego dłużej niż dzisiaj, bo część rolników przyjechała, część została w polu?
Tak, pani redaktor, zostajemy dłużej, tak jak pani powiedziała, mieliśmy, tak jak mówiłem wcześniej, 10 dni mrozy, nie można było pryskać, dzisiaj ludzie są w polach, ale delegacje tych rolników, którzy tu są, wyjechały i tutaj zostajemy na miesiąc. Będziemy z transportowcami, będziemy walczyć o swoje. Jeżeli trzeba będzie, nie będzie tutaj pana ministra Siekierskiego, nie będzie premiera Tuska, nie będzie ministra Paszka i nie będzie ministra infrastruktury Klimczaka.
No to wyjedziemy na miasto i będziemy utrudniać życie mieszkańcom, a tego byśmy nie chcieli. Czekamy na szybką reakcję rządu i rozmowy.
Daj znać w komentarzu, co sam myślisz o proteście rolników w Szczecinie? Czy kolejny duży protest w końcu przyniesie efekty, a działalność żywicieli naszego narodu w końcu będzie godnie opłacana?